W Indiach jest spora niechęć do chrześcijaństwa jako takiego. I wielu wierzących hinduistów, kiedy krytykuje chrześcijaństwo, to wypowiada się z taką niechęcią, że jak ja czytałem Biblię, to nie widziałem w niej jakiejkolwiek wzmianki o Indiach, tak? O moim kraju, o mojej tradycji.
Tak.
Więc jest taki skrajny, dosyć kontrowersyjny filozof indyjski, związany ze skrajną prawicą hinduską, Rajiv Malhotra, i on jest znany z właśnie ataków na chrześcijaństwo. No i właśnie w jego wypowiedziach, w jego wywiadach się przewija ten motyw, że chrześcijaństwo jest obce, tak, Indiom. Chrześcijaństwo chce nas wynaturzyć, wykulturowić, wyrzucić nas z naszych korzeni, tak. I mormonizm ma tutaj wielką szansę, żeby być odpowiedzią, że właśnie tak być nie musi, tak.
Ja tak sobie myślę, wiesz co, przychodzą mi do głowy takie zabiegi świętych Cyryla i Metodego, tak, którzy no tutaj mieli problem ze Słowianami. Jak ich tutaj przekonać do tego całego chrześcijaństwa, które z ich ziemią nie ma nic wspólnego, ani tam Wisła nie płynęła, ani Dniepra tam nie ma, o co chodzi, w ogóle Tatry tam żadne nie były. To, co jest niesamowite, to to, że zaczęto zaraz po działalności świętych, no, apostołów Słowian, jak się ich nazywa i w prawosławiu, i w katolicyzmie, tworzyć alternatywne historie, tak? Dopowiadać to, czego, no, co pominęli autorzy Biblii, bo nie mieli odwagi, trudno powiedzieć. To jest też bardzo fajne dla nas jako świętych dniach ostatnich, tak? To znaczy, że Biblia jest pismem niepełnym. Super. Jakoś tak właśnie we wczesnym średniowieczu tutaj nikt z tym nie miał problemu, że Biblia jest pismem niepełnym i uzupełniono, prawda, że tam byli apostołowie jak najbardziej, nawet jeszcze patriarchowie przecież są, Słowianie to są dalecy potomkowie Jafeta w ogóle, prawda, syna Noego i tak dalej, i tak dalej. Kroniki staroruskie od tego się zaczynają, tak? Kroniki staroruskie są uzupełnieniem Biblii o ten element słowiański, którego gdzieś tam zabrakło. I to jest cudowne. W ogóle dla mnie, tak trochę w charakterze dygresji mogę tutaj powiedzieć, to, żeby przybliżyć sercu naszej kultury mormonizm i wypracować troszeczkę naszą własną, absolutnie koegzystującą doktrynalnie z mainstreamowym mormonizmem wersję naszej religii, może właśnie być przetłumaczenie Księgi Mormona na język kronik staroruskich, na język starobiałoruski.
Mhm.
To znaczy chodzi mi o to, że teksty staroruskie to są kroniki. To są kroniki wydarzeń z jakimś elementem ingerencji Bożej cały czas. Księga Mormona jest kapitalnym materiałem na to, żeby przełożyć ją właśnie na ten język w ten sposób, żeby dodać jej tego słowiańskiego ducha, żeby nałożyć nefickim kobietom wianki na głowy, prawda, niech sobie lamanici biegają w starostkach z przypadami. Da się, tak? Pozwólmy sobie na naszą własną tutaj lokalną wersję tej religii, prawda? I wrócę do tej myśli, która gdzieś tam przyszła mi do głowy, zainspirowana rozmową z tobą na samym początku naszego spotkania i skończmy wreszcie ten mormoński eksodus, tak? Osiądźmy na równych ziemiach.
Ten mormoński eksodus, on wynika też trochę z tego, że nasz Kościół jest taką trochę dziwną hybrydą między narodem a Kościołem, tak?
Niestety tak.
I to ma swój urok, tylko ten urok, on trwa z reguły przez pierwszy tak rok czy półtorej, jak się jest w Kościele, a później to zaczyna denerwować, tak? I przeszkadzać.
Tak. Znaczy, rozumiem, że chcesz politycznie poprawnie powiedzieć, że amerykańskość trochę zaczyna nas uwierać w pewnym momencie.
Tak, bardzo delikatnie, ale tak.
Tak. Tak. Właśnie. Tak właśnie. Tak. To jest jedna rzecz. Mhm.
Poza tym jest taki dosyć ceniony antropolog indyjski, badacz mitów, Devdutt Patnaik, i on swego czasu napisał taki obszerny artykuł o tym, czy czasem Indie nie mogłyby się stać świętą ziemią mormonizmu, gdyby tylko Joseph Smith żył w Indiach i był właściwie Indusem. Tak? Więc to nie jest tylko tak, że tylko my mamy tak, że tylko my jako członkowie Kościoła mamy takie myśli, tak?
Grupa.
Wystarczy, że jak po prostu ktoś jest wykształcony w zakresie religioznawstwa i trochę się orientuje w zachodniej tradycji i też takie pomysły przychodzą do głowy.
No wiesz, jak mówimy o Indiach, to mówimy o kulturach i o wyznaniach, dla których takim toposem jest Ganges. Nie wiem, jakbym był mieszkańcem, nie wiem, jakiegokolwiek stanu w Indiach, czytałbym Księgę Mormona, to żeby było jasne, też jestem ogromnym, ogromnym fanem Indii, uwielbiam ten kraj. I naprawdę było mi tam bardzo dobrze, jak w końcu tam się udałem. Mam przyjaciół z tamtego obszaru świata i muszę powiedzieć, że tak jak poznałem ich mentalność, to ja rozumiem, że gdybym, tak mi się wydaje, że gdybym był jednym z nich, gdybym był hinduistą, to i myślałbym o konwersji na mormonizm, no to mimo wszystko cały czas jako takiego tego momentu, który przekonałby mnie do konwersji, byłoby chociaż jedno wspomnienie o Gangesie. Bingo.
Tak, dokładnie.
To jest ja już tej religii ufam. Anachronizmy, które się pojawiają w Księdze Mormona, tak? Że ona jest napisana takim amerykańskim stylem, że pojawiają się takie anachroniczne, jeżeli chodzi o starożytność słowa. Dlaczego? Dlatego, że ona na początku miała przekonać, ja to tak widzę przynajmniej osobiście, tych ludzi, którzy żyli koło Josepha Smitha. Ale mam nadzieję, że jeżeli, wracam do mojego szalonego pomysłu, w pewnym momencie pojawi się tłumaczenie, przekład Księgi Mormona, bo ona jest świetnym do tego materiałem, na grekę, starożytną, to może jakoś tych, którzy serca przywiązane do Bizancjum też otworzą się na przywróconą Ewangelię też i będą opisane zwycięskie wojny Nefitów w taki sposób, jak były opisywane wojny lub też porażki w słowie o pułku Igorowym, to może też przesłanie tej Ewangelii, przywróconej Ewangelii, dotrze do słowiańskiej duszy.
Mhm.
Nie wiem, tylko przeczytam.
Mhm. Poza tym jest jeszcze ten problem, jeżeli chodzi o Indie i mormonizm, czy Księgę Mormona. Niestety proces tłumaczenia Księgi Mormona na język indyjski jest bardzo mocno kulejący. Tak? Chyba tylko 4 języki indyjskie mają tłumaczenie Księgi Mormona. To jest skandal, to jest skandal. To nawet nie jest głupie, to jest po prostu to jest karygodne. Jeżeli mamy pretensje do bycia jedynym kościołem przywróconym na ziemi, to musimy mieć szersze otwarcie na Indie, tak? Na Indie, na Chiny, na parę innych krajów w tym regionie, tak? Natomiast jeżeli chodzi o nasze inne Pisma Święte, to sytuacja jest jeszcze gorsza, bo doktryny i przymierza nie mają ani jednego tłumaczenia na jakikolwiek język indyjski. Jakikolwiek.
Że tak użyję eufemizmu, robi mi się smutno.
<laughs> Tak, tak. Ty bardziej, wiesz, jeszcze trzeba pamiętać, że niektóre języki indyjskie to są jedne z najbardziej bogatych i starożytnych języków, które obecnie istnieją w ogóle, tak? Taki tamilski na przykład, przecież to jest język, który jest tak stary, że właściwie archeologia cały czas przesuwa do tyłu jeszcze w dawniejsze czasy jego pierwsze zapisane artefakty, tak? I ten język ma niewyobrażalnie bogatą tradycję literacką.
Mhm. Mhm.
I lekceważyć coś takiego przez lekceważenie w tłumaczeniach naszych pism świętych tego regionu, to ja tego nie mogę zrozumieć. Tym bardziej to nie ma usprawiedliwienia, że to są jakieś języki odległych krajów w Azji z perspektywy USA. Przecież w USA jest ogromna diaspora indyjska, która jest często chrześcijańska też i w USA mieszka bardzo wielu ludzi mówiących telugu, czy tamilskim, czy malayalam, czy marathi, czy bengali, czy czymkolwiek. Tak? To jest też amerykańska sprawa, tylko Amerykanie nie chcą tego widzieć. Tak? Z całym szacunkiem dla przywódców, to nie są amerykańscy przywódcy, to są ogólnokościelni przywódcy, no ale to jest jednak przejaw ich kulturowego zasiedzenia w ich kraju, tak?
Mhm.
I to jest problem.
Ja rozumiem ten problem o tyle, że znane są te historie misjonarzy, którzy wyjeżdżali, nie wiem, z takiej Polski czy z innych Niemiec, do jakichś egzotycznych krajów, żeby głosić chrześcijaństwo w wersji katolickiej czy luterańskiej. I de facto ich rozgoryczenie i zdziwienie Afryką, czy Indiami, czy Chinami można by było podsumować, że oni się bardzo dziwili, że tam ci ludzie nie są Polakami lub Niemcami. Skandal.
Skandal po prostu. No. A Amerykanie się dziwią, amerykańska misja się dziwi, że my nie jesteśmy Amerykanami. Bardzo nam z tym dobrze, podziękowaliśmy. <clears throat> Dziękujemy. Tak, natomiast no ale to jest właśnie, to jest generalnie problem komunikacji tak naprawdę. Podstawowym problemem komunikacji są założenia. Skoro ja widzę drugiego człowieka, ma nos, oczy, kolor skóry inny, a nie daj Boże taki sam, to na pewno on myśli tak jak ja. Tak, tak. O nie, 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 kotku, nie. <laughs> Może być zupełnie odwrotnie. Tak. Tak, właśnie dlatego warto nie być osądzającym, tak? Nie być oceniającym, tylko zatrzymać otwarty umysł. To nie znaczy, żebyśmy się
Bo jest różnica między Ewangelią, która jest dla całego świata, a bardzo wąskim spojrzeniem na tą Ewangelię, które wynika z tego, że Kościół ma siedzibę w USA.
pomógł. W związku z tym, co powiedzieliśmy, jak sobie tak na tę chwilę wyobrażasz Kościół w przyszłości? Czego temu Kościołowi życzysz?
Można zażartować, mamy trochę w Kościele obsesję na punkcie statystyk i wzrostu, tak? I to jest problem troszkę. Więc może nie będę mówił o liczbach, bo to jest trochę zbyt mormońskie i chyba trochę niepotrzebne.
Niepotrzebne.
Natomiast wydaje mi się, że ten Kościół w przyszłości będzie zdecydowanie mniej amerykański i zdecydowanie bardziej afrykański przede wszystkim. I to może być, i to może być dla sporej części takich tradycyjnych mormonów z dziada pradziada może być ogromny problem mentalny, niestety. Poza tym, znając troszkę religijność indyjską i wiedząc, że generalnie laicyzacja nie ma miejsca w Indiach w takim stopniu i w takiej postaci jak w Europie na przykład, podejrzewam, że Kościół ma też sporą przyszłość w Indiach. Inna rzecz, czy on ją będzie chciał wykorzystać właściwie. Bo patrząc po strategii misyjnej Kościoła w Indiach, ja nie jestem o tym przekonany. Nie jestem o tym przekonany. My zbyt dużą wagę przywiązujemy do osobistej konwersji, a zbyt mało rozumiemy to, że w niektórych krajach doświadczenie religijne jest zbiorowe z założenia od razu. Tak? I W Indiach najbardziej udane akcje ewangelizacyjne różnych kościołów, ale nie tylko kościołów zresztą. To chodzi też o muzułmanów na przykład. Chociaż to nie jest ewangelizacja, oczywiście to ma inną nazwę, tak? To są zbiorowe konwersje, tak? Przecież są te ogromne społeczności Dalitów, które przechodziły masowo na różne religie, żeby uniknąć tego ucisku kastowego, w które wkładał je hinduizm, tak? Więc przyszłość Kościoła jest zdecydowanie bardziej wielonarodowa i mam nadzieję, że przywódcy będą się w stanie na to przygotować też teologicznie i mam nadzieję, że wiemy oboje, że wierzymy w tym Kościele w ciągłość objawienia i w to, że jesteśmy prowadzeni przez żyjącego proroka. Natomiast ja chciałbym zobaczyć wreszcie urzeczywistnienie tych obietnic, że pojawią się nowe Pisma Święte. Jest takie przemówienie starszego Maxwella chyba sprzed 30 kilku lat, gdzie on mówi, że w pewnym momencie dostaniemy tyle Pism Świętych, że będziemy właściwie musieli całymi walizkami je wnosić na konferencję, bo będzie tyle do studiowania, tyle do analizowania i dokumentowania, tak. I jeżeli dojdziemy do tego momentu, jeżeli będziemy mieli na tyle odwagi, żeby poprosić Pana o te nowe objawienia w takiej szerszej formie, nie obawiając się tego, jak to wpłynie na wizerunek Kościoła, to podejrzewam, że Kościół będzie szedł w dobrym kierunku.
Tak.